Adaś, szczerze, ile chcesz za tą robotę, kurwa, Adaś, szczerze mów.
Jo szczerze to jo chcę pięćset złotych.
Kurwa. Adaś.
Jak? No kurwa, no tu jest wszystko porobione.
Wszystko jest w porządku, no porobiłeś, no wszystko dobrze, ale dwieście pięćdziesiąt złotych i pięćdziesiąt złotych za to wcofnięcie, no.
No. Nie. No nie wiem, no jak chcesz, no. Jak nie chcesz dać więcej, no to chuj, flaszkę postaw i kurwa i będziemy jest.
Adaś, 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 Adaś. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt,
I dwieście pięćdziesiąt będziemy kurwa i flaszka.
dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt pięć i flaszka.
I flaszka.